Justyna Kędzia jest dziś z nami, powitajmy gorąco. Założycielka Fundacji Mimo Wszystko, działająca na rzecz poprawy warunków życia osób chorych i niepełnosprawnych. Anna Dymna.
W uścisku ramion zamknięta, szczelnie, ale na tyle delikatnie, że może swobodnie oddychać, skulona larwa stopniowo się prostuje, aż pewnego dnia wyfrunie. A oni pozwolą mu odlecieć, bo wiedzą, że życie motyla to wolność. Widziałam cię dzisiaj we śnie, tak blisko i namacalnie, lecz z całej postaci zapamiętałam tylko twoje oczy, błękitne i precyzyjne, jak koronka w moich nowych majtkach. Wśród pełni księżyca modlitwy krzyk. Aniele życia, przy mnie stój. Skostniałe ręce ku niebu zwrócone. Aniele życia, przy mnie stój.
Nagie stopy krwią sączące. Aniele życia, przy mnie stój. W źrenicach niepewnej wiary sól, lecz mimo to, aniele życia, przy mnie stój. Po prostu ja. Nie chcę być dziewczyną. Nie chcę być kobietą. Nie chcę być żoną. Nie chcę być kochanką. To tylko nazwy, puste słowa wymyślone przez człowieka. A ja chcę po prostu być.